Męka Bożych apostołów uświęciła dzień wschodzący. Piotr i Paweł otrzymali wieniec chwały i zwycięstwa. Obu mężów połączyła krew przelana bohatersko. Szli za Bogiem jako wodze, Chrystus wiarę ich nagrodził. Najpierw złożył swe świadectwo Piotr apostoł, za nim Paweł, równy chwałą i wybrany narzędziem Pana.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Oto słowo Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Uroczystość dzisiejsza gromadzi nas wokół ołtarza, byśmy mogli uczcić w jednej uroczystości dwóch e, największych apostołów Jezusa Chrystusa, dwa filary, jak to często mówimy, na których Pan Jezus zbudował swoją wspólnotę. Piotr i Paweł. W Rzymie u wejścia do Bazyliki Świętego Piotra na Watykanie stoją ich dwie figury, dwie statuy. Piotr z kluczami, Paweł z mieczem. Te symbole są głęboko wymowne. Klucze Piotra oznaczają autorytet, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Inaczej możemy to przetłumaczyć, cokolwiek otworzysz tutaj, otworzymy tam, co zamkniesz, zamkniemy tam, a więc władza Piotra, yy, yy, którą, no, z którą liczy się sam Bóg. Bóg oddaje Piotrowi w jego ręce decydowanie o sprawach wspólnoty, o sprawach Kościoła. No i Paweł z mieczem, ten miecz nie tylko symbolizuje jego śmierć. Jak wiemy, Paweł został ścięty mieczem. Była to na owe czasy najbardziej humanitarna forma zadania śmierci, a więc on jako obywatel rzymski miał do tego prawo. Ale ten miecz symbolizuje również Słowo Boże, które głosił. Jak czytamy w Piśmie, Słowo Boże jest jak miecz obosieczny. I Paweł z tym mieczem tam się prezentuje. Zresztą wszędzie w Rzymie, gdzie tylko spotkamy świętego Pawła na obrazach, figurach, to zobaczymy go z mieczem i z księgą. Ale dzisiejsza liturgia pokazuje nam coś jeszcze głębszego, że Piotr i Paweł, chociaż tak różni z charakteru, tak różna była ich historia, ich powołania, różne środowiska, w których wzrastali, wychowywali się. Piotr i Paweł stanowili nowy wzór braterstwa. O tym też mówił kiedyś w jednej ze swoich homilii nieodżałowanej pamięci papież Benedykt szesnasty. Ale braterstwa nie takiego, jaki widzimy u Kaina i Abla, gdzie między braci wkrada się zawiść, przemoc prowadząca do tragedii, ale braterstwa, które rodzi się z Ewangelii, z nawrócenia dzięki łasce Chrystusa, z tego spotkania Jezusa Chrystusa na drodze swojego życia. Oczywiście ich jedność nie była bezkonfliktowa. Znamy historię konfliktu między Piotrem i Pawłem. Paweł, wczoraj czytaliśmy w drugim czytaniu, on o tym mówi, byłem, spotkałem się z Kefasem, czyli z Piotrem, byłem u niego piętnaście dni. Tam się spierali, tam, tam dyskutowali. Mieli różne spojrzenie na, na sprawy Kościoła, na sprawy też moralności, etyki i stąd te konflikty, ale tam zawsze była jedność. Jeden przeciwko drugiemu nie występował. Zatrzymajmy się na chwilę przy postaci świętego Piotra. Dzisiaj jesteśmy pod Cezareą Filipową, w miejscu, gdzie starożytni oddawali cześć pogańskim bogom, między innymi takiemu bożkowi pogańskiemu o imieniu Pan, Bożek Pan i grota, która tam do dzisiaj stoi, która jest pamiątką tamtych wydarzeń. Jezus prowadzi Piotra i mówi: popatrz na tę grotę, popatrz na tę skałę. Ty jesteś Piotr, opoka. Te słowa padają po chyba najpiękniejszym wyznaniu i najpełniejszym wyznaniu wiary apostołów. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus się tak jakby odwdzięcza. Mówi, a ty jesteś Piotr. I na tej wierze, na tym, co teraz wyrzekłeś, ja zbuduję mój Kościół. Zobacz, Piotrze, tak jak ta grota, tak jak ta skała tutaj, w której oddają cześć pogańskim, może nawet piekielnym kultom. Na tobie zbuduję mój Kościół, a te piekielne moce nie będą miały nad nim siły, nad nim władzy. Chociaż ty będziesz poniekąd stał na tym wszystkim, to jednak to wszystko, co, co piekielne, nie przemoże tej wspólnoty. I zobaczmy, ten Kościół trwa dwa tysiące lat. Były różne zawirowania. Różni ludzie stoją na czele Kościoła, czy to papieże, czy biskupi, czy prezbiterzy. Wielu też świeckich ludzi, których pewnie nie chcielibyśmy w życiu spotkać. I wydawać by się mogło, że ten Kościół już dawno powinien był upaść, bo tak upadały imperia, upadały ideologie różnego rodzaju. A jednak on trwa. Moce piekielne go nie przemogą.
Kiedy Jezus zwraca się do Piotra tymi słowami, jest u szczytu popularności Pan Jezus. Przychodzą do Niego różni ludzie z różnych stron. On ich uzdrawia, On ich, on dokonuje cudów. On zjednuje serca i uznanie ludzi. I Piotr i inni apostołowie widzą, że popularność Jezusa rośnie. No gdzieś tam w sercu mieli taką, taki spokój. O, to teraz my przy boku Jezusa będziemy wieść życie spokojne, długie, piękne, ale Pan Jezus za chwilę mówi o swojej śmierci. I tego Piotr nie jest w stanie w ogóle zrozumieć. I czytamy później w Ewangelii, jak Piotr bierze Jezusa na bok i go upomina. Panie, na ciebie to nie przyjdzie. Przecież my mamy już nasze wyobrażenia o, o, o tym, o tym co, co, co z tobą. Przecież ty, twoje panowanie będzie wieczne. O jakiej ty śmierci mówisz? Mesjasz to nie tak. I co Piotr słyszy? Zejdź mi z oczu, szatanie. Przed chwilą ty jesteś Piotr Opoka, tobie dam klucze. A za chwilę zejdź mi z oczu, szatanie. Piotr, człowiek paradoksu, ale takim też paradoksem naznaczony jest Kościół, bo z jednej strony za chwilę wyznamy, wierzę w jeden święty, święty Kościół. Święty, bo On jest pośrodku tego Kościoła. Ale jak popatrzymy na siebie, jak stajemy przed lustrem, tym duchowym lustrem, kiedy robimy rachunek sumienia, kiedy przychodzimy do spowiedzi, widzimy, że my tacy idealni nie jesteśmy, bo Kościół nie jest wspólnotą ideałów. Z jednej strony święty, bo Chrystus, ale z drugiej kruchy, bo naznaczony grzesznością każdego z nas. Ale Pan Jezus mówi jasno, bramy piekielne go nie przemogą. I to jest zapewnienie, że mimo burz, grzechów, trudności Kościół nie zostanie zwyciężony, chociaż niektórzy może by na to czekali. Bo nie siłą Kościoła jest człowiek, ale świętość Boga. No a święty Paweł, chociaż nie był jednym z dwunastu, doświadczył tej samej przemieniającej łaski pod Damaszkiem, do którego jechał z listami od arcykapłanów, aby wszystkich wyznawców Chrystusa uwięzić, skazać na śmierć. Chrześcijanie się go bali. Słysząc Szaweł z Tarsu, drżeli, bo wiedzieli, że był to człowiek nieustępliwy, bardzo konkretny w swoim działaniu. Tam nie było taryfy ulgowej. To, co zamierzył, to zrobił. Taki Szaweł był. Chrześcijanie go znali, lękali się go.
I na tej drodze pod Damaszkiem pada na twarz rażony przez ha, łaskę Bożą. Traci wzrok i słyszy: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? I zadaje oczywiste pytanie, kim ty jesteś? Kim ty jesteś, Panie? Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. I wtedy Szaweł sobie uświadamia, że Pan Jezus stawia znak równości pomiędzy sobą a wspólnotą Kościoła. Jezus się utożsamia z nami. Ktokolwiek podnosi rękę na wyznawcę Chrystusa, dlatego, że jest chrześcijaninem, dlatego, że jest wyznawcą Jezusa Chrystusa, tak jakby podnosił rękę na samego Boga. I to wydarzenie całkowicie zmieniło jego życie. O sto osiemdziesiąt stopni z tego siejącego nienawiść, złość Szawła staje się pokornym sługą Jezusa Chrystusa, który całe swoje życie dosłownie oddaje głoszeniu Ewangelii. I to, co dzisiaj słyszeliśmy z drugiego listu do Tymoteusza, tam są takie piękne słowa, to jest jedno zdanie, które może być podpisem działalności świętego Pawła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Paweł przywołuje tutaj obraz igrzysk, w których pewnie nieraz brał udział, kiedy chociażby pracował w Koryncie. Opisuje swoje życie jako piękną walkę i bieg. A za wiarę, której dotrzymał i którą głosił z takim zapałem, Pan przygotował dla niego nie więdnącą koronę z liści selera, którą wkładano na głowę zwycięzców olimpijskich, ale niewiędnącą koronę sprawiedliwości, o której też sam pisze. I cóż ta uroczystość mówi nam dzisiaj tu i teraz? Po pierwsze, że każdy z nas, jak Piotr i Paweł, jest wezwany do tego, by dać się poprowadzić Jezusowi Chrystusowi. Bo każdy z nas ma do spełnienia inną misję w Kościele. I kapłani, i świeccy, każdy. Po drugie, że Kościół to nie wspólnota ludzi idealnych, ludzi bez skazy. Niektórzy postrzegają Kościół jako taką wspólnotę ideałów i nie daj Boże, komuś się noga powinie, to potem och, do Kościoła chodzi, a jak się zachowuje. No właśnie, dlatego chodzi do Kościoła. Bo w tym swoim życiu popełnia błędy i ma tego świadomość, dlatego przychodzi tutaj, aby usłyszeć słowo, aby przyjąć sakramenty. Pamiętajmy, to nie jest wspólnota ludzi doskonałych. Jeżeli ktoś tak myśli, to tutaj chyba nie znajdzie siebie. To jest wspólnota ludzi grzesznych, ułomnych, słabych.
A po trzecie, że dzisiaj potrzebujemy takiego braterstwa, jakie łączyło Piotra i Pawła. Zobaczmy, jak bardzo jesteśmy poróżnieni. Jak bardzo jesteśmy skonfliktowani. Często kłócimy się o, o bzdury. Społeczeństwo się dzieli. A jak mówią niektórzy, wróg stoi u bram. Jak my sobie damy radę, kiedy ten wróg postanowi tę bramę wyważyć i wejść? Jak my sobie damy radę? Skoro teraz, brzydko mówiąc, przepraszam, żremy się o, o rzeczy naprawdę mało istotne. Nawet polityka, tak, to są ważne rzeczy, bo dotyczą naszego życia. Tu trzeba coś z tym zrobić, bo jeżeli my tego nie zrobimy, jeżeli się nie zjednoczymy, jeżeli nie zaczniemy postrzegać siebie jak brat brata, siostra siostrę, to ktoś silniejszy nas zniszczy, a będzie za późno. I historia pokazała niestety, że jak się tak zapomnieliśmy w tych naszych konfliktach, no to sąsiedzi potrafili nas kawałek po kawałku rozebrać. Dlatego prośmy dzisiaj świętych apostołów Piotra i Pawła o to, aby wstawiali się za nami, aby wyprosili nam łaskę jedności, miłości i wzajemnego zrozumienia.